Siemaneczko wszystkim, tu ProteX w kolejnym odcinku z S trzydzieści osiem, słuchajcie. E, dzisiaj, jak widzicie, grzybki załadowane, poklikamy troszeczkę, e, spróbujemy odrobić straty z dnia poprzedniego, czyli z trzeciego dnia eventu, no bo wczoraj naprawdę powiedziałbym, że troszeczkę zaspałem. E, grzybki szybko skończyły wczoraj, e, no i nie poklikałem za dużo, także niestety, ale wczoraj była dość bieda. E, wczoraj była dość bieda. pięćdziesiąty drugi poziom wczoraj tylko wbiłem. Mm, już teraz pół levela wbiłem jeszcze z awki, strasznie to wolno idzie, mimo tego, że jest plus pięćdziesiąt procent. E, no ale tak to, tak to wygląda. Mm, dobra. E, słuchajcie, pierwsza sprawa. Slizara dzisiaj po ten tego <laughs> rano. Wszystko widziałem, bo słuchajcie, no dzisiaj miałem, dzisiaj położyłem się spać o dziesiątej rano, także no. E, ciekawa sprawa. Spałem trzy godziny na razie, więc jest git. E, no słuchajcie, sto czterdziesty poziom Berserker. E, aktualnie ma, słuchajcie, top pięć serwera, także naprawdę gratki, gratki. E, no ja bym, słuchajcie, chciał dzisiaj najlepiej e, dobić pupilę, no ale będzie to bardzo ciężkie, ponieważ kolejny klucz e, mamy dopiero od poziomu siedemdziesiątego, także będzie to na pewno wyzwanie, żeby to dobić. Dobra, w międzyczasie, słuchajcie, szukamy itemów, jak dzisiaj troszkę gemów wykopałem, także chociaż nie będę musiał ich skipować na razie. Tu mamy zręczność. A, dobra, to niezły serwer. Mm. Niezły serwer. E, dobra, zręczność dziewięćdziesiąt trzy, czy, czy to jest lepsze? Nie, to nie jest lepsze, zdecydowanie. Tutaj to też nie jest lepsze. Dobra, ale musimy pas zmienić koniecznie. Pas jest koniecznie do zmiany, słuchajcie. E, I mam nadzieję znaleźć coś lepszego. No, przebralibyśmy się teraz w, w epiki, jakbym się nie spóźnił o jeden dzień. Ale niestety. E, może i bez epików też sobie poradzimy tutaj. Lepsza broń? Nie, gorsza broń. Broń mam kozacką. Kupiłem ją jakieś sześć leveli temu. A i tak, jak widzicie, <laughs> jest lepsza niż większość tych broni, które tutaj mam. Dobra. E, bierzemy sobie ten pas, już niech będzie. Nie jest on jakiś wybitny, ale, e, ale myślę, że da radę. E, no i dobra, mamy takie statystyki teraz. Mm, myślę, że z takimi statystykami już coś podołamy.
E, no, a jeżeli chodzi o gildię, to bardzo ładnie się rozwijamy. Jesteśmy teraz dalej, utrzymujemy to top cztery, e, mniej więcej ze wszystkich gildii. Także to jest bardzo ładny wynik moim zdaniem. E, w ulep-, ulepszenia są takie, jak widzicie, już tutaj dałem sto dwa procent, ale, e, skarbca, bo to już tylko kwestia czasu, kiedy to dobijemy, a już tam nie będę zmieniał po jednym procencie. Mm, jeden loch gildyjny pad, e, już zrobiliśmy go wczoraj. E, no, no nie było tutaj oczywiście żadnych problemów. Tutaj, e, słuchajcie, czterdziesty pierwszy poziom koń-, kończył loch gildyjny, także <laughs> zapas jest ogromny oczywiście. E, no i teraz będziemy cisnęli te lochy, ile się tam da. Mm, no i lecimy. E, i nabijali procent. No oczywiście serwer zdominowała już nuda V I P. <laughs> Słuchajcie, ma siedemdziesiąty drugi średni level, e, kiedy, mm, kiedy Exiles ma, słuchajcie, e, pięćdziesiąty szósty. No także tutaj jest, jest taka różnica, że nie ma tutaj co mówić na to rywalizacji, mm, na ten moment. No ale może się jeszcze wszystko zmieni, wiadomo jak to jest na nowych serwerach. Może na przykład pół nudy usunie, czy coś. Chociaż wątpię, no ale tak może być. No i dobra. E, słuchajcie, lecimy z wbijaniem tych lochów. Na razie powinno być dość lightowo. Mm, no ale wbić dzisiaj osiemnasty poziom, naprawdę musiałbym chyba wszystkie lochy, jakie tutaj mam, przeklikać. E, także lecimy może tutaj hiena cmentarna. Okej, jest, jest świetnie, zaczyna na razie. Na razie zaczyna się naprawdę świetnie. E, dostajemy fajną broń, <laughs> ale czy ja wiem, czy ona jest tak fajna, słuchajcie. Ma beznadziejny rozrzut i tutaj traci też, też dość sporo. Więc nie jest chyba zbyt dobra broń. Tak, nie, no jest to gorsza broń od tego, co aktualnie mam, także, e, no niestety nie poleciała zbyt dobra. Mm, dobra, pięćdziesiąty piąty poziom, zamknęliśmy pierwszy loch. E, to jest znowu epic bez miejsca na klejnot. Niestety na tym etapie nie możemy tych, e, miejsc sobie dorobić, więc niestety. E, no i tam się, on się tam nie zda. E, dobra, złowrogi zając tutaj do przeklikania oczywiście jest. Mm, pięćdziesiąty szósty poziom. W ogóle z full H P go rozwaliłem. <laughs> Śmieszna sprawa, zobaczmy sobie, jak to wyglądało. Pierwszy heal. A, tylko z jednym healem, okej. To dość łatwo, dość lightowo, słuchajcie. osiemdziesiąty czwarty, tu już powinien być większy opór. Mm, chociaż tamten miał dziewięćdziesiąty, ten, ten boss w tamtym lochu. Okej, pięćdziesiąty siódmy poziom. E, ładnie, ładnie. To idzie nam tutaj do przodu.
Ok, tutaj w ogóle nie ma oporu. E, maska oczywiście bez miejsca na klejnot. No, jakby to wszystko miało miejsce na klejnot, to myślę, że staty by bardzo mocno podskoczyły. E, ale oczywiście tego miejsca na klejnot to nie posiada. Wrzućmy sobie kilkanaście punktów w szczęście. To szczęście też się na pewno przyda. Dobra, tyle. E, trochę jeszcze w staty. Dobra, no i lecimy dalej, słuchajcie. osiemdziesiąty ósmy. Mm, dało radę, słuchajcie. pięćdziesiąty ósmy poziom wbiliśmy. No i pytanie, czy my teraz będziemy w stanie tutaj klikać jeszcze coś. E, na sześćdziesiątym poziomie niestety nie ma nic kompletnie. Także, no mi się wydaje jednak, że tutaj tak będę miał braki, nawet jak to przeklikam, to i tak będę miał braki w po prostu expie. Bo nie mam z czego tego expa zdobyć. Ehm, bo tutaj mam, słuchajcie, no raczej już chłopów nie do, nie do przeklikania na ten moment. E, ewentualnie możemy spróbować sobie coś jeszcze wymienić sobie w ekwipunku. Jakiś tutaj upgrade zrobić. E, na przykład taki. Dobra, dajmy tutaj też wytrzymałość. Mm. Okej, co jest tutaj najgorsze w tym ekwipunku? To jest plus czterdzieści dwa do wszystkiego, to już tak powoli średnio, no ale jeszcze, jeszcze może być. Ehm, no wszystko jest w miarę, w miarę nie najgorsze. Także nie wiem dlaczego tak, słuchajcie, się dzieje. Mm, zobaczę, czy ile raz bym musiał się uleczyć. Okej, raz się uleczyłem. Czy tutaj naprawdę się tylko raz uleczyłem i już tyle H P mu zdjąłem? Ehm, jest uleczonko. No, myślę, że możemy dać radę, słuchajcie, jakbym się trzy razy uleczył w jednej walce. Okej, daliśmy radę, fajnie, pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Oczywiście bez epika, no bo po co to komu? Jakieś epiki. Eee, no ale tutaj raczej ciężko będzie już cokolwiek zrobić, słuchajcie. Tu jeszcze jest wojownik, tutaj też powin-, powinny trzy uleczenia na niego wystarczyć. Ja bym sobie zapisał jakąś walkę, jak będę <clears throat> dość close, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Eee, no, no dobra, tam to była close, sobie mogłem zapisać. No raczej nie, nie widzę tutaj żadnych, żadnych walk, które są close bardzo. Dobra. E, no tutaj tego pana raczej nie przeklikamy. Tutaj możemy dać jeszcze takie dziesięć grzybków szansy. O, tutaj zobaczmy tą próbę, bo mogła być naprawdę, naprawdę ładna. Mm, tutaj ta, ta walka. Pierwsze uleczenie.
Okej, raz tylko się uleczyliśmy i zbiliśmy tyle H P. To nie wiem, słuchajcie. Może on jest do kliknięcia tutaj. Znaczy nawet jak jest do kliknięcia, to słuchajcie, kolejny loch jest od siedemdziesiątego poziomu. No, kolejny timeout. Fajna gierka. Mm, także będzie ciężko. Ja to jeszcze tutaj sprawdzę, czy na szybkości jest na pewno od siedemdziesiątego poziomu. Z tego co mi się kojarzy, to mm, na to wygląda. Od pięćdziesiątego, od pięćdziesiątego, pięćdziesiątego poziomu na misji jest piąty i szósty jest od siedemdziesiątego w gabinecie magii. Mm, także słuchajcie, tutaj raczej no siedemdziesiątego poziomu nie dobiję dzisiaj, nie mam z czego kompletnie. Mm, bo to już mam dwóch przeciwników, których no bym musiał nieźle tego entera mm, na nich klikać, jeżeli o to chodzi. No ale generalnie jeżeli chodzi o konto i tak dalej, to tutaj twierdza top czterdzieści pięć mam. Nie jest źle. Top trzydzieści byłem jeszcze wczoraj, no troszeczkę mi się spadło. Gildię oczywiście mówiłem w topce, no w top, słuchajcie, sto się utrzymuje, więc jest git. Pupil jeszcze wiadomo nie odblokowałem. Tak samo tutaj innych rzeczy. No nie wiem, słuchajcie, spróbujemy to jeszcze poklikać może. Patrzcie, raz, raz się uleczyłem. Raz się uleczyłem i takie... I taka próba dobra. Zobaczmy na to. Jeszcze mi krytami wjeżdża, co jest? Nie, dwa razy się uleczyłem, dobra. Czyli musiał się trzy razy uleczyć podczas jednej walki. No, ciężko będzie raczej. O, udało się, fajnie, padł. Zobaczmy sobie, ile razy musiałem, ile razy tutaj poszedł revive w tej walce. Mm. Pierwszy. Drugi. I okej, tylko dwa wystarczyły. Także fajnie. Mm, zobaczmy, czy ośmiornica jest przeklikania. No, myślę, że jest, no ale coś troszeczkę opiera. Eee, no, ośmiornicy raczej nie pykniemy, słuchajcie. Ośmiornicy raczej ciężko. Eee, brońkę mam plus dziesięć. Uuu, jaki tutaj pasek ładny się trafił. Eee, brońki już mam plus dziesięć. Czyli już powoli możemy szukać nowej broni. No ale tak naprawdę powoli. Eee, no dobra. Tego jaszczura, słuchajcie, bym tutaj spróbował. Bo on tutaj parę razy... Parę razy był naprawdę blisko. Mm, może będzie jakaś R N G próba. No, tam też mało brakowało już.
Mm. No, nie chciałbym aż tyle grzybków, słuchajcie, tracić tak bez sensu. O, udało się, super. sześćdziesiąty pierwszy poziom, e, prawie sześćdziesiąty drugi. E, w tym momencie możemy poskipować sobie troszeczkę awki. E, zdobyć trochę złota. Zobaczymy, co się e, uda zrobić. E, klucz mamy i tak w gabinecie magii, także awki mogę zostać niewiele, bo raczej <laughs> osiemdziesiątego poziomu no to już się nie wbije. E, mamy pierwszy odłamek lustra. Także powoli zaczynamy to zbierać. Niedługo już będzie można misję skipować. Czy nie skipować, <laughs> tylko robić jednocześnie misję i walczyć na arenie i tak dalej. Także to jest spoko opcja. Mm, dobra, wiecie co? Zobaczmy, czy tutaj jakieś tam możemy wymienić, bo mi się wydaje, że już powoli możemy. E, a dodatkowo, właśnie, trzeba kupić trochę klepsydr, bo nie mam. Już się wyprzedały, że tak powiem. I tutaj mamy fajny temek. Tylko ja bym się zaopatrzył w jakiś gemik na wytrzymałość. Najlepiej. Ok, jak na zawołanie, to mi się podoba. Mam tak, tak unlucky klejnoty, słuchajcie, na tym serwerze, że jakiś cud, że teraz był na wytrzymałość. Mm. No dobra, dobra. E, co możemy jeszcze stąd wymienić? W sumie chyba nic za bardzo. Tutaj mnie trochę kusi ten pierścień, ale... E, no nie wiem, czy czternaście. czternaście zręczności jest warte, słuchajcie. Tak naprawdę... Oj, tam jakiś fajny temek. czternaście zręczności jest tak naprawdę warte sześćdziesiąt szczęścia. Czy tak ile tam było? Chyba czterdzieści. Mm. Dobra. Pijemy pierwszy tutaj, słuchajcie, kufelek. O, jak tutaj? No plus dwadzieścia trzy. To już są naprawdę, naprawdę ładne obrażenia. Także yy, zabieramy się za szukanie broni. Mm, w tym momencie. Stawiłem klejnot, nastawiłem, dobra, przybałem. Yy, no okej, okej. Zostawmy tą dwójkę, niech leci na razie. Yy, mamy odłamek lustra kolejny. No tu jest fajna, ale oczywiście bez miejsca na klejnot. Mm. Okej, tu jest nawet spoko. Dobra, biorę tą broń, słuchajcie, ona jest naprawdę ładna. Spoko rozrzut, plus dwadzieścia i na wytrzymałość. Póki co na wytrzymałość nie... Yy, jest na wytrzymałość dobra. Yy, słuchajcie, bo widzicie, te staty tak są dobrze rozłożone dość. Yy, yy, więc nie jest źle. Twierdza, jeszcze nie zapomniałem powiedzieć, że twierdza ósma, salka yy, siódma, bo nie mam już surowców. Yy, no ale to dozbieram, myślę, że tak yy, jeszcze z parę godzin i będzie dzisiaj yy, ósma salka. Ciekawe, pierwsza w gildii. Na razie na to wygląda. Mm. E, dobra, dobra.
No powiem wam, ciężko będzie kliknąć te lochy i nie wiem, ile tutaj będę miał expa z nich. Jeżeli bym chciał je kliknąć, to bym potrzebował naprawdę dużo złota na nie tutaj przeznaczyć. Czy złota, no, naprawdę dużo po prostu <laughs> grzybków na nie przeznaczyć. No i to trochę będzie bolesne. Zakręćmy sobie kołem. Bardziej o expa bym prosił. Dobra, na razie tyle, resztę zakręcimy później. Żeby tam troszeczkę zostawić tego. E, dobra, podbijamy sobie zręczność. Myk, myk, myk. Dobra, to tysiąc osiemset. E, I co my tu mamy? Tu mieliśmy... Tutaj nie wiem, co mamy w sumie, już nie patrzyłem chyba. E, ale zaraz zobaczymy, co tam mamy i myślę, że albo podbijemy boki. E, no boki można podbić troszeczkę. Tak do dwustu podbiję jeden i drugi. Dobra. E, I do dwustu podbijam także inteligencję. E, dobra, udało się. E, I tutaj już resztę myślę, tutaj troszeczkę sobie tak na zmianę damy. E, I trochę rezerwy zostawimy. E, no i super. Super, super. E, teraz te statystyki są dużo mocniejsze niż były. Dobra, to jeszcze dobijemy tego tysiąc siedemset. Mm. E, dobra, ta misja będzie lepsza jednak. sto ósmy Bagienny Dragor i sto drugi. No, pytanie, czy jesteśmy kliknąć, jesteśmy w stanie kliknąć tą ośmiornicę dzisiaj. Mm. Bez wydawania krocia na nią. Ok, jesteśmy. Fajnie, sześćdziesiąty trzeci poziom, prawie sześćdziesiąty czwarty już. Mm, no tutaj kapitan korsarzy, przydałoby się go przeklikać na pewno. Zobaczymy, czy tutaj jakaś close próba się trafi w ogóle. To jest zwiadowca niestety, e, który ma dużo lepsze statystyki od nas. Z jedno, że nas, nas kontruje, to jeszcze jest, e, to jeszcze jest lepszy. Także niedobrze. A bagienny Dragor te też, słuchajcie. No nie chce się poddać. Oj, tam tak close było. Dobra, no to lecimy z nim, słuchajcie. Mm. Lecą te grzybki, lecą. Trochę bez sensu też tak klikać, no ale... Prawda, z nadzieją, że coś padnie. No ale chyba... No, słuchajcie, widzieliście to, co ja przed chwilą? Szkoda, że nie zapisałem tamtej walki.
Zobaczcie, ja się w ogóle nie leczę. Przeklikam pomin, to powinno... Właśnie, dopiero teraz się uleczyłem, słuchajcie. No, tylko raz się uleczyłem. Się leczę, to pół H P mu zostaje. Czy co? Chyba stopujemy. Stopujemy, nie ma co naprawdę klikać dalej. sześćdziesiąty trzeci poziom, sześćdziesiąty czwarty, dobijemy zawki zaraz. sześćdziesiąty piąty. Byśmy musieli pokonać się z trzy cztery lochy, także żeby dobić siedemdziesiąty dzisiaj. Także to już straszne gridowanie. Dobijemy to, słuchajcie, jutro. I jutro też możecie się spodziewać odcinka, tak myślę, z, z bicia toksycznego drzewa i myślę, że wbijemy siedemdziesiąty, siedemdziesiąty poziom, jutro będzie na spokojnie. I potem sobie, słuchajcie, odblokowujemy toksyczne drzewo i potem od razu bijemy osiemdziesiąty i odblokujemy. Tutaj dalej się odblokowywało. <laughs> Strumień lawy chyba już się odblokował, nie? No, chyba dobrze mówię. Dobra. No i myślę, że wtedy wbijemy jutro z dziewięćdziesiąty poziom. <laughs> A jak dobrze się rozkręcimy, to może i może i słuchajcie, dobijemy jutro tą wieżę. W sensie dziewię-, może jutro setkę dobijemy już, jak dobrze pójdzie, no ale tutaj oczywiście musiałoby trochę R N G wlecieć. Od tutaj kochanej play. A na dziś sześćdziesiąty trzeci poziom wbiliśmy jedenaście poziomów, także jest to nawet niezły wynik. No szkoda, że tutaj już nie chcę paść, no ale będziemy na siłę klikać. To kończymy kręcić kołem. Ok, jakieś grzyb, grzybsy wpadły. No i nic ciekawego tak naprawdę z tego koła. Mm, troszkę expo, mało golda, jakieś grzybki, to wszystko co tam było z ciekawszych rzeczy. Dobra, słuchajcie, no. Mm, myślę, że to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnych materiałów. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli chcecie tą serię oglądać dalej. No i co? Siemeczko.